Dzisiaj poruszymy sobie akurat ciekawy beef, który macie już de facto tego samego dnia jego rozwiązanie. Nie wiem, który tam się zaczyna to Fame M M A, ale ten materiał wlatuje o osiemnastej. I weźmiemy sobie tutaj po prostu Jóźwiaka i Boxdela i ich beef. De facto panowie są po tych samych pieniądzach, bo jakby jeden i drugi jakby promował swoje gale kamerzystom, więc y, można powiedzieć, że są po prostu złymi ludźmi, patrząc po prostu obiektywnie. A jednocześnie no w tym momencie Boxdel po prostu zrobił tak, że nie da się nie kibicować Jóźwiakowi, nieważne co by się zrobiło. Oczywiście jeżeli tutaj ktoś jest ultra fanem Boxdela i po prostu go popiera w każdym aspekcie, rozumiem cię i jakby rozumiem, dlaczego stajesz po jego stronie, ale ja w tym beefie no po prostu patrzę na argumenty i też patrzę po prostu na prezencję. Boxdel wodzi jak taki typowy sebol, który nie umie się wypowiedzieć sensownie i rzadko kiedy coś skleja sensownego. A Jóźwiak po prostu go tam, wiecie, bije jak chce i nawet jak Boxdel wyciąga niby swoją kartę pułapkę, to z siebie robi po prostu idiotę. No ale po, po prostu zacznijmy od początku, czyli przejdźmy do, przejdźmy teraz do konferencji, która mnie po prostu sama zaciekawiła. Pierwsza, z tego co tak oglądałem, to nie była aż tak ciekawa, poza oczywiście wydzieraniem się jednego i drugiego pana, a to już jest trochę bardziej merytoryczna, ale nadal jest taka dla mnie średnia.
Dowody na to, że jesteś tym włodarzem Prime'u. siódmego czerwca dwa K dwa jeden dajesz wywiad Monice Laskowskiej, w którym informujesz, że wchodzicie we friki. Powołujecie organizację stricte freak fightową i mocno zamieszacie w świecie freaków. piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wystartowała promocja gali Prime jeden. dwudziestego trzeciego grudnia w wywiadzie dla Kasi z Fansportu informujesz, że nie chcesz być łączony z projektem Prime.
Ja nie wiem szczerze, co sądzi Boxdel, czy ludzi to interesuje, czy on jest włodarzem Prime'u, czy też nie. Merytorycznie w sumie on na to odpowiada, że pomaga przy tym, ale nie jest jakby tam zaangażowany w to.
Posłuchaj, mylisz fakty.
Dajcie mnie o Prime.
Ja w Prime pomagałem bardzo dużo, służyłem swoim doświadczeniem, ale nigdy nie byłem udziałowcem.
Ale przecież jesteś na umowie powierniczej, takiej jak Kasjo, jako włodarz Prime.
Ale ja nie mam żadnej umowy powierniczej.
Ale kur...
I zasadniczo, no co to zmienia? No jakby Boxdel, nie wiem, porzucił Fame M M A i tam se po prostu ktoś inny był włodarzem zamiast niego, no to też pewnie by była jakaś umowa powiernicza, albo nawet Boxdel prowadząc ich spółek też pewnie ma jakieś umowy powiernicze i nawet, wiecie, my o tym nie wiemy albo nie interesujemy się tym. No to jest takie, że w sumie S E B cztery to idealnie podsumował, że nie ma tutaj, nie ma tu żadnej konkluzji, no i po prostu możemy przejść dalej, gdzie Jóźwiak w tym momencie musi mierzyć się z jakimś tam, nie wiem, byłym zawodnikiem z którejś z jego chyba yy, tych gal Fenu, w sensie, że w którejś tam brał udział i on po prostu nie wystawił mu faktury. Analogicznie, jak nie wystawisz faktury, to ci nie zapłacą. No to jest podstawowa kwestia.
I typ po prostu tam się nie dogadał, no i ma pretensje do Jóźwiaka, chociaż Jóźwiak nawet się chyba tym nie zajmuje, tylko tam jakiś inny typ, bo on sam go mówił.
Kontraktowych, że trzeba szanować, nie ujawniać umów i tak dalej. Co wy robicie jako włodarze federacji, że nasz dokument dajecie tutaj do obiegu publicznego? Czy to jest fair? Czy to jest fair?
Debilu, przecież to nikt, to k***a, ziomek jest y, z, poboczny, nie został w, k***a, w ogóle...
Ale wy puszczacie tych ludzi. Puszczacie tych ludzi, to chyba nie jest w porządku, tak? Sami, wy, sami wymagacie czegoś, a łamiecie takie
Randomowy gość przyszedł i, da, i zaczął rzucać...
W tym momencie Boxdel ośmiesza swoją federację i jednocześnie łamie logikę taką, wiecie, sensowną, no że wyobrażacie sobie, że na jakiejś takiej gali lub jakimś takim wydarzeniu ochrona by nie zareagowała, jakby randomowy typ po prostu do was podszedł. Co jakby miał nóż albo jakąś inną broń, która mogłaby zrobić krzywdę zawodnikom lub też po prostu samym włodarzom. No to jest wręcz nierealne i Boxdel robi po prostu kurwę z logiki. No ale no akurat on to bardzo lubi. No i zobaczymy to po prostu też w późniejszych materiałach.
Wykorzystujesz szesnastoletniego chłopaka, U F K, do tego, żeby przyniósł ci brudy na moją osobę.
Nie, dlaczego tak, tak sądzisz, że ja go wykorzystuję?
Odebrał ode mnie film na airdropie, bo mam fajne nagranie.
I mama mnie nie puści i spotkamy się przed konfą na fejmie jakoś.
No dobra, dobra, w porządku, no. Ale wszystko aktualne.
Tak, tak, jest wszystko aktualne, na spokojnie, wszystko panu, jakieś brudy na Boxdela panu dam bez problemu.
Dobra, ja bym chciał się z tobą wcześniej spotkać, jakoś to coś wymyślimy.
No bez problemu.
Wcześniej się spotkać z szesnastolatkiem.
Ja sprzedam jakieś brudy na ziomka, który mi pomógł zaistnieć jakkolwiek w internecie, więc ma pan pięćdziesiąt lat, niech pan zejdzie po prostu na już na ziemię.
Słuchaj, do mnie mówiłeś inne rzeczy i prosiłeś o pomoc.
Tu mamy przykład, kiedy znowu Boxdel używa swoich socjotechnik i takich, o mój Boże, straszny typ gadał z szesnastolatkiem. Nie wiem, ja siedzę w akurat community, że naprawdę gadają ludzie od po prostu szesnastolatków po typów, co mają po pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Akurat to jest mrówczarstwo i to jest akurat normalne. Że u nas tak to wygląda. Niestety mamy bardzo dużą różnicę wieku pomiędzy hodowcami. A zarazem, co to za problem? Tym bardziej, że ta U F K była najprawdopodobniej wysłana przez ciebie, bo siłą rzeczy, no sam nawet to po części przyznajesz w trakcie tutaj po prostu tej konferencji. No i też, kuźwa, on nawet nic nie wyciągnął z tego, co tutaj rzucałeś. No po prostu kuźwa nic. To ty sam wywołałeś temat takie, kto pytał. No i jednocześnie używasz tego jako argument, chociaż on nic nie wykorzystał z tego, co się dowiedział od niego. Jednocześnie ten kolega na ciebie sypał, no więc zajebisty ziomek, po prostu pozdrawiamy. I zarazem, no to jest ziomek, z którym ty się znasz jakby i mieszkacie ponoć blisko siebie, więc no Boxdel, jak to jest? Czyli ty jak spotykasz się z czternastolatkiem i w sumie kij wie, co wy robiliście, to, to jest dobrze. Jak typ się spotkał przed galą z szesnastolatkiem w recepcji, to już jest przerażające, więc no znowu kurwę robisz z logiki, no przykro mi, no tak, no niestety to wygląda. No i po prostu powodujesz, że Jóźwiak top.
Granice, rozumiesz? Nie bije się z pięści i przy takich face to face, jak dobrze o tym wiesz, no.
Chłopie, wkładasz palce do oczu, ty jesteś zjebany,
Nie cię
A tu jest w tym momencie największa kurwa z logiki Boxdela, czyli on wyjebał Jóźwiakowi jakby gonga tam na ryj i tam go jeszcze chyba w klatę walnął, a jednocześnie krzyczy tutaj, że dostał palec w oko i że Jóźwiak jest rozjebany, a jednocześnie później, wiecie, nie widać tego, żeby coś było z tym okiem.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy tak naprawdę od razu po konfie. Jestem w ubikacji, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Mam do was jedną prośbę. Chciałbym, żebyście sobie uświadomili, że ocena z trzeciej osoby tego, co się tam wydarzyło, ma się nijak do tego, co się dzieje na tej scenie.
Nie ma też widocznego, żeby coś zrobił w ogóle tam Jóźwiak w okolicy tego oka. No i po prostu największa kurwa z logiki, że wiecie, on wychodzi i robi po prostu vlogasa, którym mówi, no, że tam dziękuję za wsparcie i niesparcia. No to jest w ogóle śmieszne, a na samym później, wiecie, kolejnym już w tym momencie już Cage'u.
No i co? Trzeba sobie wyjaśnić kilka spraw, co się wydarzyło wczoraj. Em, A wydarzyło się najwięcej na waszym face to face, a szczególnie przy drugim podejściu, kiedy Boxdel wyprowadził dwa ciosy na początku na brzuch, później na głowę. I Michał, ty to em, tłumaczyłeś w ten sposób, że Paweł włożył ci palce w oko. Później się okazało na powtórkach i zresztą sam dodałeś materiał na YouTube, no, że tego palca w oko nie było. E, także czemu wczoraj tak powiedziałeś?
Skomentuję to w taki sposób, że wychodząc na tą scenę, to jest kurwa duża nerwówka.
No więc bardzo prawdomówny jest ten Boxdel, nie? Że wiecie, pierw krzyczy, że wsadziłeś mi palucha w oko i potem, wiecie, on po prostu mówi, że nie było tego palucha w oko, nawet nie mówi wprost, ale wiecie, już tylko nie krytykujcie mnie. No i po prostu później, wiecie, dalej już jazda bez trzymanki, czyli teraz, wiecie, przypierdolki, że o, twoja federacja, której nie jesteś w ogóle tutaj, wiesz, tak formalnie związany i w sumie tam możesz pomagać, ale równie dobrze nie musisz, no miała tutaj różne nieciekawe akcje.
Był, było, był knockout na ochroniarzu nawet na twojej gali, Tarzan chociażby.
Było, było.
Yy, nie zaprzeczyłeś.
Słucham? Na, na gali Prime, masz na myśli galę Prime, no zgadza się, tylko pamiętaj jedną rzecz.
Nie za... No tak, tak.
Ty jesteś tutaj włodarzem i ty powinieneś świecić przykładem, bo ty tu jesteś wzorem dla innych. I
Tak, to prawda, ale jestem tutaj zawodnikiem. Też trzeba, trzeba jakby dodać, że kurwa nerwówka.
W tym samym czasie Boxdel rzucający, wiecie, mikrofonami, robiący jakieś inne dymy i pokazujący po prostu patologiczne, wiecie, jakieś tam zachowania na swoich galach.
Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi. Więc zostanie złożony protest.
Później Boxdel sra, że wiecie, Jóźwiak tam obrażał kiedyś freak fighty, kiedy to była jakaś nowa rzecz, a w tym momencie on sam do tego później dołączył, w sensie robiąc albo inaczej nawet mówiąc, po prostu pomagając przy tworzeniu innej gali, no to siłą rzeczy mógłbym rzucić tutaj klasykiem, kurwa, a co można powiedzieć o TikToku albo Musical.ly wcześniejszym? Też dużo osób po tym jebała, a teraz trzy czwarte na nich robi swoje po prostu materiały, czyli po prostu klasyczek.
Świata freak fightów, nie wiedziałem, że to się tak rozwinie, nie wiedziałem tych plusów, że tyle młodych ludzi zacznie dzięki Federacji Fame M M A trenować sporty walki i tak dalej. I po prostu mylnie to oceniłem. Z czasem wyciągnąłem błędy, wnioski z tego błędu i zmieniłem zdanie. Że wa-, wa w jakikolwiek sposób na początku źle się wypowiedziałem, to był mój błąd i tutaj za to oficjalnie przepraszam. To nie tylko był mój błąd, całe sportowe środowisko na początku was krytykowało, najgłośniejsze nazwiska, a wsz-, większość z tych osób jest tutaj teraz w narożnikach, trenuje tych freaków i zarabia na nich pieniądze. Niektórzy zarabiają więcej jako trenerzy, niż sami by zarobili walcząc sportowo.
I wiecie, Jóźwiak de facto tutaj merytorycznie go po prostu przeprasza i też po prostu wyjaśnia, że pierw tym gardził, a potem po prostu zrozumiał, że Boże, jak to się rozwinęło i Boże, jakie to jest zajebiste, no po prostu tyle pieniędzy leży i można to wziąć, no więc siłą rzeczy czemu miałby z tego nie korzystać i czemu miałby z tego nie brać, a jednocześnie przyznaje się, że popełni błąd. Oczywiście tam dalej będą też kurwy z logiki, że wiecie, będą do tego wracać i mówić, że o, tutaj po prostu sam jesteś zjebany, bo zmieniłeś poglądy. No jedynie Korwin nie zmienia poglądów i wiemy, jak to wygląda obecnie, że no, będzie zapamiętany jako taki dziwny stary dziad, który gadał pierdoły i obrażał ludzi.
Byłem.
Dokładnie, jesteś, słuchaj, ale, ale teraz, ale teraz mnie wysłuchaj.
Dlatego jestem tutaj, bo nikt normalny w moim wieku by tutaj nie wytrzymał.
E, Jesteś osobą, która lubi dymy. Ja wiem, że ty też często podkręcałeś dymy e, w Prime, no bo to lubisz. Zawsze mówisz show must go on.
Bo w świecie freak fightów muszą być dymy, no przecież ja tego nigdy nie ukrywałem.
Tak. A tutaj wszedłeś, a tutaj, Paweł, wszedłeś i ja powiem ci tak, że ja też spodziewałem się trochę więcej, bo ty wszedłeś i yy, nie, nie, ale dasz mi dokończyć, Paweł?
Ale co, ja chciałem zrobić tutaj patos, zapamiętaj. Ja mam syna w wieku... Czekaj, dobrze, zaraz powiem.
Ja dokończę, a potem ty dokończysz. E, Chodzi mi o to, że mi się też wydaje, że specjalnie trochę zagrałeś w ten sposób, bo wiedziałeś, że Boxdel się odpali, a ludzie wtedy będą z twojej strony, że to oni na ciebie.
No. Nie, no nie, nie, nie. Ja tu przyszedłem z konkretną misją. Słuchajcie, ja jestem do świata sportu, dziesięć lat poświęciłem na promocję sportu. Przyszedłem tutaj w ściśle określonym celu. Przede wszystkim tak, widzę, co tu się dzieje, nie wszystko mi się podoba.
Mhm.
Mam syna w wieku szesnastu lat, który mega się interesuje i on i jego koledzy tymi freakami. Chciałem tutaj przyjść i pokazać, jak można dymić z klasą. I to był taki mój cel od samego początku. I to jest moja pierwsza misja. Pokazać tutaj, że można dymić inteligentnie, nie
A tu możecie zobaczyć de facto, wiecie, to osaczenie, które można po prostu wyczuć w całym po prostu tutaj cage'u, wcześniejszych panelach i po prostu wszystkim, co Jóźwiak tutaj robił w Fame M M A, no po prostu, wiecie, narzucenie narracji, takie próby po prostu zrobienie z niego najgorszego człowieka, jaki istnieje, ale rzeczywiście, no po prostu powoduje to, że ja na przykład mu super kibicuję, po prostu weź tam Boxdela po prostu stłucz, bo to będzie najpiękniejsze, jak wiecie, Boxdel dostanie łomot raz i na przykład poszedłby potem do tej jego federacji F E N i dostałby drugi raz łomot. Oczywiście Fizycznie raczej wątpię, żeby przegrał Boxdel, chociaż kto wie, no ciężko mi jest ocenić, bo nie wiemy, co Jóźwiak potrafi de facto, ale nadal y, dla mnie osobiście byłoby zajebiste, jakby on to wygrał jeszcze, bo merytorycznie straszliwie wygrywa, no i po prostu pokazuje taką prezencję, której brakowało Boxdelowi, wiecie, że jak stajecie z kimś, to ma taką potężną prezencję, że pokazuje taką siłę samego mówienia, no to musisz odpowiadać tym samym, bo inaczej będziesz wypadać słabo, tym bardziej kiedy Boxdel bluzga, a Jóźwiak merytorycznie na coś odpowiada i merytorycznie, wiecie, odnosi, że czuć po prostu tę prezencję jego. No i też po prostu ładnie ciśnie tutaj po Fame M M A, że wiecie, oni nie dają tutaj przykładu, a on po prostu pokazuje, jak można zajebiście fajnie dymić, więc oby więcej takich osób w freak fightach.
Przejdziemy teraz do sprawy z U E F A, bo sam jestem ciekawy, jak to się rozwiąże. Na początku zacznijmy, Boxdel, ty miałeś z U E F A spięcie. osiem miesięcy temu oglądałem, był taki shot, mówiłeś, że uciąłeś kontakt z U E F A i nie chcesz być łączony z jego przyszłymi ruchami. Tam Ulfik nawet dodał, że nasrał on wam do ręki, która go karmiła. Więc jak to się stało, że znowu mieliście z nim kontakt?
Yy, zacznijmy od tego, że myśmy już jakiś czas wcześniej yy, pogodziliśmy się z Kacprem, bo była taka sytuacja, że on po prostu napisał do mnie, on poszedł do szkoły wojskowej w ogóle, dał mi też takie informacje, że troszkę się zmienił, chciałby wrócić do tego internetu. Ja powiedziałem, że mam teraz dużo rzeczy też na głowie, rzeczy, które muszę gdzieś tam na, no tematy, które muszę zrobić i nie mam teraz czasu na to, żeby wznowić jakiekolwiek serie vlogowe czy cokolwiek z Kacprem, ale będę się mu przyglądał, nie? I będę, będę zaobs- chcę zaobserwować jakąś zmianę, no bo nie chcę tutaj też, kurwa, być jakimś chujem i teraz na lewo i prawo rozpowiadać, jak tam z Kacprem było. W każdym razie od dwóch, trzech miesięcy już było na tyle dobrze, że, że, się, że żeśmy się, no mieliśmy jakiś kontakt po prostu w tym wszystkim, nie? Ja nie rozumiem trochę, Paweł, bo widziałem taki wywiad, nie? Że ty obracasz tego kota ogonem teraz, nie? Z tym U F O?
No bo ja wiem, jak to było. Wiem, jak to było, że on nie wysyłał tylko do mnie, że, że ma różne brudy na ciebie, wysyłał po wszystkich,
No ale nie, właśnie, właśnie nie było tak, bo
Nie przerywaj, Paweł, na razie. Niech tylko dokończę Michał i,
wysyłał, wysyłał to do niej. Dobra, niech dokończy.
ja dokończę i ten, i też się wypowiesz.
i potem ty odpowiesz.
Mhm.
Nie uważasz, w sensie masz jakikolwiek dowód na to, że ja jakby zaprogramowałem ten, y, tą podstawkę y, dla Kacpra, że nie wiem, że on do mnie nie przyszedł z tym, że on, że ty się z nim kontaktowałeś?
Nie, no, ja wiem, jak to, jak to było. On był rozżalony i tak dalej, bo zalazłeś mu za skórę. Są wywiady w internecie, jak się źle na twój temat wypowiada. Wiesz dobrze, że ludziom wysyłał, że ma różne rzeczy na ciebie, wysyłał screeny o różnych rzeczach, co tam były między wami, o których nie chcę mówić publicznie. W pewnym momencie zareagowałeś, bo pewnie powiedział do ciebie, że z Jóźwiakiem rozmawia i tak dalej. I go wziąłeś z powrotem pod skrzydło i wtedy poszło już to wszystko w tą drugą stronę, no.
Pod skrzydło, pod, pod skrzydło go nie wziąłem, bo to jest za dużo powiedziane, ale...
No, no, no. No mówię w przenośni, no wiesz, to jest młody człowiek, łatwo go zmanipulować i zakręcić. Sam się do mnie cisnął, cisnął się do Kasjusza, wysyłał screeny jakichś waszych rozmów i tak dalej o różnych rzeczach. Sam dobrze o tym wiesz, także lepiej zostawmy ten temat.
Tak, tylko chcę ci powiedzieć, że no nie wiem, bo ty to tak obracasz w, y, kota ogonem, że to ja wykorzystałem szesnastolatka.
No bo finalnie, a poczekaj, czy, czy ja coś mówiłem o nim? Kazałem mu coś powiedzieć?
No ale spotkałeś się z nim w pokoju hotelowym.
Nie w pokoju hotelowym, bo to też różnica, tylko się spotkałem z nim w lobby hotelowym, a nie w hotelu.
A gdzie? No to... No ale jaka to jest różnica? No spotkałeś się z nim, kurwa, po prostu ten.
No i teraz mamy takie, wiecie, kłócenie się de facto, czy oni się spotkali tu, czy tu, a tak naprawdę no ziomeczek jest typowo od Boxdela, no i to jest ziomeczek, który, wiecie, no sypie na lewo i prawo, kto mu więcej po prostu da do michy. No i to jest ogólnie słabe dla jednego, jak i drugiego. Jednak tutaj Jóźwiak też bardzo ładnie się broni, że siłą rzeczy no on sam do niego przychodził i on sam po prostu, wiecie, mu za przeproszeniem właził w dupę, a nie w drugą stronę. No i na sam koniec po prostu Jóźwiak tutaj wyjaśnia, jak się czuje w tym Fame M M A. No i mamy tutaj teaser możliwej walki po prostu z Golą w tym momencie.
Że potrafię też wejść do paszczy lwa, gdzie jestem nienawidzony i tak dalej. Mi to wcale nie przeszkadza.
Zawalczyłbyś drugi raz jeszcze na fejmie, czy nie?
Słucham?
Czy byś zawalczył drugi raz na fejmie jeszcze?
Bez problemu, bardzo chętnie. Mi się tutaj mega podoba. Nie, bo
Ja bym cię chciał zobaczyć z Golą.
Jakby dla mnie sama po prostu tutaj ta szopka z tym Jóźwiakiem no wyszła tak, że Boxdel dla mnie jeszcze bardziej się trochę ośmieszył jako po prostu człowiek. Jóźwiak w tym momencie dla mnie top. Jeżeli ty, drogi widzu, uważasz, że jest inaczej, no to po prostu napisz mi to w komentarzach. Jestem ciekaw twojej po prostu argumentacji. No i pamiętajcie, że to po prostu też moja opinia, więc nie musicie się ze mną kompletnie zgadzać i możecie być Team Boxdel. Oczywiście ja i tak Fame M M A nie obejrzę, więc dowiem się tylko z relacji, jak to tam wygląda finalnie z finałem tego pojedynku ich. No ale no co, jakby życzę, żeby Jóźwiak wygrał, bo siłą rzeczy merytorycznie lepiej wypadł, no i nie lubię po prostu takiego, wiecie, atakowania stadnego, które jeszcze jest tak po prostu obrzydliwe i takie po prostu smutne. Nie dziwię się, czemu Wardęga nie miał po prostu przedłużonej umowy. To jest ode mnie na tyle, widzu. Na razie.
Do widzenia.